Zawsze było dla mnie ważne łączenie życia zawodowego z prywatnym, ponieważ zawsze chciałam być mamą, mieć dwójkę dzieci, męża, piękny dom, ale też zawsze chciałam spełniać się w roli zawodowej, rozwijać się, awansować. Udaje mi się łączyć życie zawodowe z życiem prywatnym poprzez kilka kwestii, które w sobie wypracowałam. Nauczyłam się, że nie wszystko da się zrobić od razu, trzeba sobie nadać priorytety, wybrać, co jest ważniejsze na daną chwilę. Dużym wsparciem dla mnie jest mój mąż, który pomaga mi w opiece nad dziećmi. Dzielimy się obowiązkami w życiu rodzinnym. Bardzo dużym wsparciem jest dla mnie mój pracodawca, LIDL, gdzie mam ustalony elastyczny grafik, godziny pod na przykład funkcjonowanie mojego przedszkola, gdzie czuję się w mojej firmie traktowana jak osoba ważna nie tylko pod względem pracownika, ale również pod względem tego, że jestem mamą i muszę też pogodzić życie rodzinne z życiem zawodowym. I najbardziej jestem dumna z tego, że udaje mi się łączyć moje życie zawodowe z prywatnym. Pracując w Lidlu jestem w stanie wychować dwójkę dzieci, spotkać się z przyjaciółmi, uczęszczać na studia. Będąc mamą małej córeczki, dostałam awans, więc zostałam również doceniona w mojej firmie. Wszystkim pracującym mamom życzę przede wszystkim wytrwałości w dążeniu do osiągnięcia celu. Życzę przede wszystkim wiary w siebie, bo kobieta i mama potrafi naprawdę bardzo dużo zrobić, a nie docenia sama siebie w tym wszystkim.